Dzień dobry w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj gramy w Tycoon Klony. Ale tu są klony, jacie. Dobra, y, walczymy, walczymy z nimi. Y, o, przegrałem. Kurde, potrzebuję jakieś klony. Gdzie ja znajdę takie? O, co to jest? Co to? <gasps> I tu się będą tworzyć mój klon? Jak tak, to subcio. I to mi będzie generowało chyba kasę. Dobra, to tutaj będzie dużo mega zabawy. Nie wiem, czy nawet z tego nie wyjdzie długi odcinek. Więc oglądajcie oczywiście do końca. Dobrze, lecisz! No, poleciał coś tam. Dobra, możemy kupić kolejne. Okej, ile my mamy już kasy? piętnaście kasy, dobra. To subcio. Zaraz będzie nas stać na kolejne. O, no i już nas stać. Ja bym kupił więcej klonów. Atakują serwer! I... Czemu moje klony atakują? Co jest? Moje klony atakują, ja nic nie zrobiłem! Ale super! Ja... O! Wygrywam! Wygrywam! Ja cię, moje klony! Ja cię, ale fajne! Dobra, to robimy teraz tak, kupujemy kolejne. O tak, dobra, włączamy walkę. O, ja też mam miecz. Idziemy na nich, klony. O, na tego, na tego. O nie, oni zaś... Wy mnie bijecie? Czemu wy mnie bijecie? Jesteście moje! Halo? Logiki! Boże, one w ogóle nie mają logiki chyba. Dobrze, potrzebuję trochę kasy, kasy, daj mi kasę. Dobra, już mam. Da, sto dwadzieścia, matko jedyna, albo dwieście pięćdziesiąt, ile to mi będzie dawać kasy? Ja cię, ale dużo pewnie. Patrzcie, moje klony nadal atakują. Kto mi zrobił taki fajny prezent? Jej! Dobra, subcio. Lecimy. Niszcz! Dobrze, to ty, ty też niszcz. Dobrze. Idziemy kupić kolejne. Dobra, lecimy. I mamy kolejnego klona. Jej, dobra, subcio. Lecimy, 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 lecimy. Dobra. Co my tu mamy za sto dwadzieścia? Nie stać mnie, bo jestem niestety biedakiem. Ale mogę być bogaty, jak mi zostawi subika i lajka. Dobra, trzy, dwa, jeden. Jestem bogaty! Dobrze, dziękuję, że zostawiliście. Dobra, weźmy tutaj co... Fajny. Płat żem kupił.
Czy ja tak kupiłem? Nieważne. Dobrze, no to co? No musimy kupować więcej. Dobra, ile kolejny jakiś kolekcjoner? To jest koniec. Ko, kon, kolekcjoner? To, to jest takie coś? Dziwne to. Dobra, potrzebuję więcej klonów, więcej klonów! Róbcie się! Idźcie walczyć! A są nadal moje klony? Ty, ale my wygrywamy nawet z nimi. O, już nie. Muszę cię pokonać! Jednak cię już nie pokonam. Niestety. Dobrze. Jesteśmy znowu w naszej pięknej bazie. Kupujemy kolejny! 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 Matko, ale jestem bogaty! Za to, że zostawiliście subika i lajka. Dobra. Dawać mi więcej kasy, dawać mi więcej kasy, dawać mi więcej kasy. Dali mi? O! Teraz jakiś niebieski. O! Chmura. Dobra. Co my tu jeszcze mamy? Ja bym kupował więcej klo... O! Kup łucznik. Łuczników możemy kupić. To kupujemy, to kupujemy. Mm. To kupujemy. Mm. To kupujemy. Mm. Już chyba nic nie mogę kupić. Minus tysiąc, jakaś kamienna ściana, murawa, kamieniała, nara, nie umiem. Dobra, no dalej, lecimy, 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 no lećcie dalej, no. O, mam łuczników! No i gites. Nie, wy się z nim nie mierzacie! Co wy... A! Zabiłem go! Chyba największego. Kolekcjoner. Pum! Kolekcjoner. Pum! Ile? Tym razem trzy. Dobrze, szybciej, szybciej dawajcie mi tą kasę. Szybciej, szybciej dawajcie mi tą kasę. Szybciej, szybciej dawajcie mi tą kasę. Jej, teraz biały, biały najmocniejszy chyba. I siup! Dobra, i jeszcze chyba dwa albo jeden? Nie wiem. Dawaj. Dobra.
Dobra, posłuchajcie widzowie, ja sobie trochę pozbieram kaski, bo nie chcę was zanudzać. Dobrze widzowie, trochę pozbierałem kasy, nie jest to zbyt y, dużo. Ale mam, dobra, ni- y, kupiłem jeszcze ten ostatni kolekcjoner. No i idziemy kupować dalej. Co my tu teraz mamy? Kupy. Nie wiem, nie zdążyłem. Kup łucznik. Kupujemy, mam dużo kasy, jestem bogaty. Dobra, siup, siup. Siup. Kup kreator. Nie mam, nie stać mnie na kreatora. Hmm. O, ma tarczę i chyba miecz, tak? Czy nie? Aha, tak bez miecza. Okej, dziwne trochę, ale... O, baby bars! Jej! Dobra, skoro tak już dużo zarabiamy i jesteśmy bogaci, to kupimy kamienna ściana przednia. Tak, kupimy ją zaraz. Zniszczcie tego wielkiego. Jak to jest nasz, no to... Nie, to nie nasz. No to nie wiem, no idźcie tam walczyć. A ja se kupiłem... Ło! Jakie to wielkie, tu można... Kup catapult. trzydzieści tysięcy, nie stać mnie jeszcze. Ale to na pewno zrobimy chyba w drugim odcinku, bo to za dużo tutaj będzie do robienia. Albo zrobimy w jednym, nie wiadomo. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, przepustki. Co jest? Nie ma mnie? <laughs> Przepustki. Igora. Dobrze, idziemy, idziemy, idziemy. Yy, dobra, co my tutaj mamy? Kup kreator! Czym to jesteś? O! Czekaj, czyli jak nacisnę M... Tak, to wszystkie klony idą do mnie! Dobra. Na nich! Na nich! Czemu się palisz? Nie! Atakuj! Dobrze! Nie! Nie, nie wygrałem! O nie! Dobra, potrzebujemy więcej wojska. Bo tak być nie może. Potrzebujemy więcej. Kup y, Szkielcman.
Nie wiem, co to znaczy. A co tam jest? Ty możemy tam pójść? Ty, ale jaja, możemy tam iść. Gdzie jeszcze to nie jest nasza. O. Już wkrótce. Co już wkrótce? Coś odkryliśmy. Ty, a możemy iść do kogoś w taki sposób? Nie wiem, ale chyba nie. Dobrze, idziemy. Mamy trzy tysiące, ja cię. Dobra, kupujemy pik i mamy kolejnego z tarczą. A nie! Chata tarczy. Szała starczy. A to jest chata tarczy teraz. To co to? Oj. Czekajcie. Przepraszam, ale jakaś inwazja teraz jest. I nie wiem, co to robi. Musiałem na chwilę przerwać, no bo myszka mi się wyłączyła. Ale dobra, trudno. Co my tu mamy? Dźwignia, nie, to, je, to jeszcze nie jest potrzebne. Potrzebujemy więcej, bo coś się dzieje. Co jest? Wielkie nuby. Wielki nub. Na niego. O kurde. Please help me. Moje zdjęcie! Na niego! A! Albo niszcie go! Kreator! Niszcz go! Co wy robicie? Muszę zwolnić pracowników. Oni są niedobrzy. O, oni źle strzelają. Dobra. Kupujemy coś kolejnego. Chata tarczy, chata tarczy, yy, szała starczy. Nie wiem, czym to się różni. Kup giant. Będę miał tytana! Ingora. Kupujemy. Nie! No ty se chyba jaja robisz. Naprawdę. Strzelajcie! Strzelajcie, ufolury! Ej, ej. To je, on na hita mnie rozwalił! Nie, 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 co jest? Dobra, idziemy, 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 szybko, szybko, szybko. Musimy, musimy uzbierać na tytana! Szybko, po go mamy rozwalić! Aaaa! Niedobrze! Please help me!